Yo, miski, dzisiaj będę testowała taki o lód. Taki tutaj ma trochę taki o um, jest taki trochę pęknięty tutaj. Ogólnie ja lubię, y, nie, czasami lubię, niektóre lubię czekoladę z orzechami, bo to jest właśnie z orzechami, ale głównie lubię lody z orzechami, że tylko w polewie. W środku nie, ale w polewie okej. Tylko ja nie lubię, jak są takie w środku. Ym, a, znaczy tak na zewnątrz. I one tak trochę są, ale mam nadzieję, że i tak będzie dobrze smakować. Dobra, no to test na razie samej polewy. Zawsze zjadam najpierw samą polewę i potem dopiero środek, mimo tego, że bardzo lubię polewę. Chociaż środek też. Nie wiem w sumie, które wolę, ale okej. Mhm. Dobra. Mm. Jeszcze bym tutaj coś sobie środka. Gdy nie, nie robię tak. Nie robię, ale teraz się poświęcę. Bez środka. Sprawdziłam z środkiem razem, bardzo dobre. Znaczy no, nie aż tak strasznie. Powiedzmy, że siedem na dziesięć. Sam, z środkiem, sam y, mm, środek i polewa, sam polewa osiem i pół na dziesięć, bardzo dobre. Sama, sam środek. Wanilia. Mm, kocham. Mm, dziewięć na dziesięć. Kocham. Y, cały lód daję tutaj ocenkę osiem i pół na dziesięć. Tak jest okej. Mm. Mm. No to dajcie sobie, dajcie like i bye! A, <laughs> sorry, zapomniałam jeszcze jedno. E, robię takie coś jak pięć pytań. Czyli e, piszcie swoje pytanie do mnie w komentarzu. Ja um, cztery z nich wybiorę, a jedno wybiorę sama i w jakimś moim shorcie będę na nie e, odpowiadała. Na jedno swoje i na cztery wasze. Ja mam dwa pomysły, jakie mogę sobie <laughs> sama zadać pytanie, więc jeżeli któryś z tych się nie pojawi, no to będę musiała w jednym z nich wybrać. Albo ten, albo ten. A jeżeli jeden z nich się pojawi, no to po prostu wezmę ten drugi. No więc teraz dajcie subik, dajcie lajki, bye!